Jest mega, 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 mega sztos.
Wow! Ej, zarąbiste!
Cześć.
W dzisiejszym odcinku nie będziemy customowali butów ani sprzętu komputerowego, ale za to weźmiemy się za ciuchy. Mam katanę, dwie bluzy, projekty w głowie, dlatego bierzmy się do roboty. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie. Rzadko robiłem personalizację ubrań, chyba tylko raz tak naprawdę, i to była kurtka skajkowa w motyw dom z papieru. Możecie sprawdzić, jest na kanale, ale dzisiaj właśnie mamy dwie bluzy, mamy jedną katanę i troszeczkę może w skrócie właśnie co zrobimy i dla kogo w ogóle są te wszystkie rzeczy. W pierwszej kolejności przejdźmy do katany. Mam nadzieję, że dobrze to nazywam, mimo tego, że ma takie dodatkowe rękawy. Jak coś, poprawcie mnie po prostu w komentarzu. Katana będzie dla Tomka Dolskiego, dla skrzypka, więc będzie taki muzyczny motyw, który wykonam w kolorze złotym i plus do tego jeszcze dojdzie złoty brokat. Raz już go stosowałem, bardzo fajny efekt, więc myślę, że ciekawie będzie go pokazać na odcinku. Więc ta kurteczka będzie dla Tomka Dolskiego. Link do jego kanału, jeżeli chcecie zobaczyć jego twórczość, to macie w opisie. Ta bluza natomiast zostanie zrobiona dla rasowego tiktokera, czyli dla Simona Losika. Możecie sprawdzić jego profil na TikToku, również możecie sprawdzić jego kanał na YouTubie, więc wbijajcie, sprawdzajcie. Tutaj będzie z tyłu na plecach jego podobizna, plus na rękawach będą napisy i z przodu również będzie napis. Szczegóły zobaczycie, pokażę Wam na projekcie. I na samym końcu, moi drodzy, zrobimy moją bluzę. Już trochę taką zużytą, ale chciałem ją skustomować ze względu na to, że uwaliłem ją ostatnio po prostu farbą i skustomuję ją razem ze swoim synem, czyli zrobimy taką mega mozaikę na całej bluzie. Fajnie jakby była biała, bo efekt pewnie byłby lepszy, ale wykorzystamy ją pewnie na jakimś odcinku i zrobimy sobie w niej zdjęcia. Ja także zamówiłem specjalne farby do malowania na ciuchach, żeby to nie była angelusa i trzeba było je mieszać, więc pewnie za niedługo do mnie dojdą. A zanim jeszcze zaczniemy, domówię markery Posca, które ostatnio mi się skończyły, a będą potrzebne do kolejnych customów. Wszystko to zrobię dzięki serwisowi Letyshops, który jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Letyshops jest to serwis cashbackowy, dzięki któremu na zakupach w internecie, w swoich ulubionych sklepach, a jest już ich prawie trzy tysiące, otrzymujecie część pieniędzy, które po prostu wydaliście. Co jakiś czas w sklepach są mega bonusy właśnie na Letyshops, więc zwroty są naprawdę spore, dlatego możecie jak najbardziej tutaj sprawdzać. Ja w tym przypadku skorzystam z Allegro. Rejestracja jest mega prosta, klikamy dołącz, wpisujemy maila i hasło, potwierdzamy swój kraj i walutę. Tutaj od razu warto zainstalować wtyczkę. Wtyczka została zainstalowana, tak jak widać tutaj u góry, i mamy fajną informację, masz dostęp do konta premium przez siedem dni, zwrot gotówki został zwiększony o trzydzieści procent. Dzięki tej wtyczce nie muszę wchodzić na stronę Letyshops, żeby tam klikać aktywuj zwrot gotówki. Tutaj automatycznie mi się wyświetla, ja klikam aktywuj. Zwrot gotówki został aktywowany. Tu możemy informację sobie zamknąć. Po ostatnich customach jasno-niebieski i czerwony mi się skończył, więc akurat te domówię. Dostawa i płatność. Po zakupie, żebyście się nie wystraszyli, uwaga, transakcje mogą pojawić się na koncie do czterdziestu ośmiu godzin od chwili ich wykonania. Więc jeżeli chcecie, żeby część kasy do Was wracała, to warto korzystać właśnie z Letyshops.
Na pierwszy rzut idzie kurtka Tomka, dlatego będzie motyw muzyczny z tyłu tutaj na plecach, małe dodatki z przodu. Przygotowałem ploter, ponieważ tutaj polecimy troszeczkę szablonowo. Zobaczycie za chwilę, jaki będzie motyw. I tutaj będziemy lecieli w złoty i czarny, dlatego zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Do kurtki Tomka wykorzystałem motywy muzyczne, czyli pojawiły się nutki oraz kawałek skrzypiec, górna część oczywiście gryfu, a także inicjały Tomka Dolskiego, czyli T D. Na samym początku przygotowałem dwie wersje. Jedna wersja wyglądała tak, że są czarne nutki, a tutaj po prostu nutki są białe. Projekt przygotowany w specjalnym programie, ploter załadowany, więc teraz wycinamy i przyklejamy szablon. Teraz trochę pracochłonne zadanie, czyli muszę wybrać wszystkie elementy z szablonu, te, które nie będą mi potrzebne, w tych miejscach ma się właśnie pojawić farba. Zabezpieczyłem wszystko taśmą papierową, aby nic się nie przesunęło, no i całość trafiła już na kurtkę. Szablon jest już przyklejony, ale zanim przejdziemy do położenia pierwszych warstw farby, muszę to wszystko dogrzać opalarką, dzięki czemu krawędzie powinny być ostre po położeniu już farby. Aby efekt był dobry, musiałem położyć przynajmniej trzy warstwy koloru złotego przed położeniem brokatu. To teraz wrzucamy brokat. Brokat, który położyłem, jest dosyć mocny. Wystarczyła jedna warstwa dobrze roztarta po całej powierzchni i efekt jest naprawdę zadowalający. A zanim kurtka wyschła, ja udałem się do domu, aby skustomować bluzę razem z synem.
Cześć.
Co, synek, będziemy malować?
Dusia.
Super. Co będziemy robić? Customować?
Tak.
Never think I'm lesser than the best, you know. Healthy like a vegetable.
Na samym początku przygotowaliśmy miejsce, żeby nie upaćkać stołu i narożnika. Skupiliśmy się głównie na trzech kolorach, czyli czarnym, żółtym i białym, żeby ona nie była jakaś taka wielokolorowa, ale żeby chociaż trochę zachować jakiś taki delikatny charakter. Operatorem całego zdarzenia była Wiola i rzeczywiście zamiast takich różnych mozaik na bluzie mogliśmy zastosować tylko i wyłącznie ręce, dlatego tył bluzy wyszedł o wiele lepiej, bo tam zdecydowaliśmy się, że będą tylko odciski naszych rąk, bez żadnych takich szarpań i jakichś dziwnych wzorów, które no, z przodu nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, a z tyłu dzięki temu, że ich nie ma, bluza wygląda lepiej.
Betting on me is a good investment. I don't got time for stressing, that's depressing.
Nasz pierwszy custom z synem skończony, przechodzimy w takim razie dalej. Teraz przejdziemy do bluzy Simona Losika, czyli będziemy tutaj używali i folię, którą będziemy wprasowywać, również będziemy malować, a grafikę, jaką wykorzystamy, już Wam pokazuję. Tak wygląda, moi drodzy, oryginalna grafika, którą przygotowała kiedyś Gabriela specjalnie dla Szymona. Link do Instagrama wstawiam Wam w opisie.
Ja troszeczkę zmodyfikowałem, ponieważ tutaj te czarne elementy, które są na bluzie, będą właśnie folią, czyli włosy, broda i brwi. Reszta zostanie namalowana farbami. Na rękawach pojawi się Simon Losik i z przodu będziemy mieli napis Simon Losik. Pewnie troszeczkę te napisy zmodyfikuję, żeby nie były takie proste, ale projekt właśnie mniej więcej będzie wyglądał tak.
Uh, yes, yes, I'm frontin' though. I don't even smoke if you wanna know.
Grafika do wycięcia pod folię mamy już przygotowaną, dlatego teraz tniemy i będziemy wprasowywać.
Just said I didn't, did I fail to mention I'm probably toasted right now. I'm probably in the studio working on this song and I'm roasted.
Prasę mam już przygotowaną i nagrzaną, dlatego wlatuje tutaj teraz bluza, wszystkie wzory, wprasowujemy wszystko, no i zobaczycie, jak będzie to wyglądało jeszcze przed malowaniem.
They know I'm Prego, Tony, so, so.
Aby custom folią miał sens, musiałem użyć specjalnej prasy, która pod wysoką temperaturą wprasowywała folię na bluzę.
That weed and orange juice, seven.
Stanowisko mamy gotowe, wydrukowałem sobie podgląd, no i zrobiłem taki delikatny szkic, żeby wiedzieć co, gdzie, w którym miejscu. Gdzieś tutaj próbowałem już mieszać kolory, no niezbytnio mi to idzie, ale zobaczymy, jak będzie finalnie. Szczerze powiem, że malowanie na bluzach, na materiałach jest trudniejsze niż malowanie na bucie. Ze względu na to, że farba dosyć szybko wsiąka w materiał i trzeba uważać, żeby farba nie była ani za rzadka, ani za gęsta, tak żeby można było ją dobrze rozprowadzać. Ja musiałem używać do tego wszystkiego specjalnego preparatu, który pod wpływem wysokiej temperatury powodował, że farba była elastyczna i dobrze trzymała się materiału. Zostały mi jeszcze delikatne poprawki, za chwilę prezentacja całego kompletu i również zobaczycie reakcję Tomka i Simona. Także pamiętajcie, że jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych customów, zostawcie łapkę w górę, a w komentarzach piszcie swoje propozycje na kolejne customy. Wszystkie customy mamy skończone, dlatego teraz czas na prezentację. No, jeden jakby już mam na sobie, ten, który przygotowałem razem z synem, ale jego też za chwilę zobaczycie. W tym przypadku miałem dosyć duży problem, bo ciężko zaprezentować w sumie na jakiejś takiej fotce te ciuchy, ale chłopaki, mam nadzieję, że się nie obraziliście. Po prostu nałożyłem Tomka kurtkę i Szymona bluzę, żeby Wam jakoś to lepiej zaprezentować i później, żebyście zobaczyli po prostu ich reakcję. Zacznijmy na samym początku od przygotowanej kurtki w stylu muzycznym dla Tomka Dolskiego, który gra na skrzypcach. Z tyłu na kurtce pojawiły się czarne nutki plus w złocie inicjały Tomka Dolskiego oraz kawałek skrzypiec. Pokusiłem się, aby z przodu również zastosować dwa takie małe motywy ze skrzypiec. Kolejny custom, jaki Wam prezentuję, to bluza, którą skastomowałem razem z synem. Oczywiście była to bardziej jedna wielka zabawa e, niż custom. Może jakbyśmy się bardziej do tego przyłożyli, to e, sam custom byłby o wiele bardziej atrakcyjny. Ale jakby jest nowe doświadczenie i pewnie będzie można jeszcze spróbować tego stylu, ale najważniejsze jest to, że to będzie bardzo sentymentalna bluza, ponieważ to jest pierwszy custom, który przygotował mój syn. I na samym końcu prezentacja bluzy skustomowanej dla Simona Losika, tak zwanego rasowego tiktokera. Z przodu na bluzie wrzuciłem mały napis Simon Losik, również taki sam napis pojawił się na jednym i na drugim rękawie. Ale najważniejsze oczywiście jest z tyłu, czyli podobizna Simona, którą wcześniej przygotowała Gabriela.
Ja tą pracę delikatnie zmodyfikowałem tak, aby połączyć ją z folią i z farbkami. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was na reakcję Tomka i Simona.
Siemanko, moi drodzy, z tej strony Tomek Dolski. Słuchajcie, właśnie siedzę w moim biurze, w miejscu, w którym podejmowane są same ważne decyzje i oto przed momentem dostałem właśnie taką tutaj przesyłkę od CzugI, naszego wspaniałego artysty, który to customami się zwykł zajmować. No właśnie, i słuchajcie, to jest tak genialne i tak świetnie, precyzyjnie wykonane, że muszę wam to pokazać. Tutaj z tyłu ze złotego brokatu są zrobione skrzypce. Są czarne nutki, na dole są moje inicjały T D. Oczywiście, jak to wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach. Zobaczcie, z przodu Czugers zrobił tak zwane efy, czyli te otwory, które są w skrzypcach na płycie głównej, dzięki czemu wydobywają się dźwięki. Katanie, genialnie pomyślane, ale muszę powiedzieć, że jest sztos. Jest mega, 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 mega sztos. Więc bardzo CzugA, bardzo Tobie dziękuję.
Cześć, nazywam się Simon Losik i dostałem od CzugI paczkę. Dokładnie tak, CzugA jest listonoszem. <laughs> Nie, że żartuję. Dostałem od CzugI paczkę, bo podobno słyszałem, że to jest bluza. Moja własna bluza. <laughs> No dobra, ja już, ja już otworzyłem ją, tutaj trochę karton jest w takim stanie y, trochę słabym, ale nic więcej nie zrobiłem. Nic więcej nie zrobiłem. Widziałem tylko dwa story, które CzugA wstawił i yy, no i co, dobra, otw- otwieramy, no, od, dobra, już otwieramy, otwieramy, spokojnie. Otw- otworzyłem. <laughs> Uwaga. Wow! Ej, czekaj, bo widzę, że to, czy to jest, to, to jest, to jest przód, to jest tył? Spoko? Wow! Ej, zarąbiste! What the heck? W ogóle jaka ten, nie? Ale sztos. Ty sztos, nie siostra? No. What the heck, ale jaja. What? Dobra, czekaj, to, to jest tył. Jaki sztos! W ogóle jaki to jest w dotyku. Nie, sorry, <laughs> sorry, ale jaki, jaki ten? Patrz to, to jest, to jest, to jest, to jest dobre. Patrz, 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 patrz. Jaki ten? Ale numer. To nawet tego nie czuć w ogóle, wiesz, w ogóle ten, nie? Patrz, rękawy są. Simon i Losik. Ale czad, zarąbiste. CzugA, dziękuję!
Tak, moi drodzy, wyglądały customy. Koniecznie obejrzyjcie poprzedni odcinek, w którym customowałem buty za pomocą hydrografiki, markerów Posca i sprawdzaliśmy ich wytrzymałość. Ja dziękuję za obejrzenie moich pierwszych zmagań z customem ciuchów. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Na razie trzymajcie się, cześć!